Także witam was widzę w kolejnym odcinku oczywiście. Dzisiaj nagram dla was kolejny odcinek z Wujkowej, oczywiście z oporowego agregatowania. Mamy godzinę 18. Co wnioskuję tym, że niestety no ale trzeba światełka włączyć i niestety robić na światłach. I co, zostawcie lajka, oczywiście suba z dzwonem, będzie mi miło. Na Instagrama pewnie się dobijamy tam tysiaka, będzie konkurs oczywiście na tysiaka. Co jeszcze? Na Tipply możecie wpaść i mnie wesprzeć, bo dodałem wam to tam w opisie, będziecie mieli link do wspierania. Możecie mnie wesprzeć, oczywiście będę wdzięczny i będziecie wyświetlani oczywiście, także będzie miło, nie? Znaczy to Tipply, nie? A każde wsparcie od was to jest dla mnie wielki gest po prostu. I większy rozwój, nie? Wiadomo. Gdyby nie wy, to by na przykład teraz komputera nie miał, nie? Także to jest wasza, to jest zasługa. Troszeczkę. Akurat mi zostaje, widzowie, do nagrania ten, jeszcze ten odcinek. No i koniec na dzisiaj, nie? No i dobra. Oh, you down, let you go, don't match the fire, don't make the shine, no like, no break. No już miniatura będzie robiona. Dobra, zrobiona miniatura, jak będzie elegancka. No i co? Możecie napisać, nie wiem, hashtag jesień, tutaj ja przy tym mam serduszko. Chętnie poczytam wasze komentarze wszystkie. Co tam piszecie sobie oczywiście. Ja idę jeszcze teraz zobaczę. Nikt, dobra. Jest doma for you, don't make a fire, don't make the shine, you break no bike. Difficult, don't match the fire, don't make the shine, no shine, don't huh.
Dobra. Mamy 19:26 widzowie, co wnioskuję tym, że do 20 niecałej nawet się wyrobię z tym, nie? No i będzie git wtedy. Majonez oczywiście. <laughs> Nie, ale serio, kurwa, patrzę na mój drugi monitor, to na drugim jest tak ciemno już tutaj. To jest tak jasno, że widzowie, to są dwa inne monitory, to wiecie jak to wygląda, nie? You are night, I zaraz oczywiście widzowie pojedziemy na tamto pole, jeszcze jedno pojedziemy, także witam widzowie, mamy już co robić na kolejne odcineczki oczywiście. Te oporowe oczywiście odcinki. Bo ja mamy koniec, nie finito. Dobra, no i mamy pole uprawiane, zobaczcie, zobaczcie, trzy odcinki ten i skończone pole, nie? Dobra, jedziemy na kolejne pole. Ja się cieszę, że mogę jechać z tego pola na kolejne, nie? Ale to już jest naprawdę też olbrzymie pole, nie? Tu aż od drogi się zaczyna, widzowie, patrzcie. Już od drogi można to robić, patrzcie. No i nie zmieściłem się i nie wyrobiłem, nie?
Dobra, widzę, witam was po krótkiej przerwie, to znaczy dla was sobie krótkiej, dla mnie no 20, nie, 10-minutowej. Oczywiście nagrywam dalej, także no jednak chcę się wyrobić z tym i mieć już spokój na dzisiaj, widzowie. Ja tu to teren starych debili, którzy mieli. To pewnie już nie jest ich, no ale gdyby oni też mieszkali, ten kurwa nic specjalnie tu kurwa jeszcze przyorał, nie? Nie wiadomo też czemu nie. Tu to naprawdę w ciężkich warunkach będzie robota, nie będę nawet ukrywał tego. Tylko to się nie dziwcie, czemu to robię Ursusem na przykład, a nie czymś innym. No już będzie miniatura na... Dobra, mamy. I lecimy prosto, wie to? Prosto się przylecimy. Tego klina po lewo zostawimy, a to sobie zrobimy ten główny, nie? To najgłówniejsze, to tutaj mamy. I lecimy. Oczywiście 16 minut filmu muszę nagrać, także zajebiście. No tutaj pieńki wiadomo pozostawiane, wiadomo też czemu. Trudno będzie się omijało i tyle, nie? Tak lekko skręcę, widzę, żeby wiecie, tam do drogi aż dojechać.
Ach, zęby Estiona poszły po tym, nie. Znaczy co? Dobra, nieważne, nieważne. Oczywiście jestem Sigma, także... A, idzie, dobra. Co tu jeszcze by wam powiedzieć? W sumie to nie mam pomysłu. Żadnego. Już się lipa trochę. Co powiedzieć, co tu powiedzieć? Nie wiem w sumie. <laughs> To przeszło? Ja pierdolę. No chyba cudnie. Ja trochę góra, trochę schodziłem, pamiętaj, że nie w jedną, jak i w drugą stronę. No co zrobić? Czekaj, to może niech mi ten Ursus jedzie, a idę sobie jeszcze po picie.
Dobra, mam picie i się z tego powodu cieszę, wiecie? Tylko bym chciał jeszcze po szmatkę iść. Czekaj tam. Dobra, jestem. Widzowie, jestem. Spokojnie. Czasami też tak bywa, że trzeba iść niestety, nie? Dobra. Napity, napite, to można robić, jak to mówią. No i rura, nie? Rura, rura, rura musi jebać, jak to mówią, nie? Dobra. Dobra, ja się wam przypomnę i że się wpadać wiadomo gdzie. To ja wam przypominam, nie? No i to wiadomo, nie? Nie no, mam co mówił, nie? Ale wy wpadnijcie tam, no to wszystko to mówiłem na początku, nie? Będzie miło.
Jak ja wrócę, to będę miał już może z 13 minut, kurwa, widzowie, to tak szybko leci, że... Akurat odcinki na takich polach zawsze najdłużej lecą, wam powiem tyle, widzowie, nie? Mamy w sumie którą 18:26, no wiadomo, to nie leciało jakoś długo, no ale no zawsze coś, nie? No do 20 to na pewno będziemy robić, nie widzowie, no. Nie ma bata, nie? No jeżeli przeszło. No już przez 10 minut, nie, żeby co. Dojadę do końca, to już będzie z 11, nie? Dojadę tam w tę stronę, to że będzie z 12 albo 13, także wie, to widzę, jak to szybko leci. I się nawet starać nie muszę o to. Aha, na hamulec coś musiałem nogę przytrzymać, bo nie wiadomo, nie wiem, coś z tego fotela mi powietrze ucieka, nie? I nawet kiedy będę sam, nie zmieniaj się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą znam. Muszę iść, muszę iść. Dobra, tu sobie jakoś taką siłę minima. Dobra.
Nie wiem, ogólnie wam powiem, widzę, było 9, niecałe 9 minut, jak tu dojechaliśmy. A już jest 12 minut ponad będzie, nie? Jak dojdziemy do końca teraz. No już zobaczcie, jak to szybko odcinki lecą, nie? No i ostatnia minuta materiału, no bo to już by równe 20 minut było. Jeszcze jeden i mam koniec na dzisiaj. Dobra. No to tak do tych pni wam to tylko błoto dojedziemy, wam powiem, bo tak szczerze. Nawet przejedziemy przez to błoto. Do pnia dojedziemy i będziemy kończyć jeszcze odcinek. Nie, dobra, bo zahaczę, dobra, muszę tak zrobić. I co, ja będę was widzę oczywiście żegnał, nie żeby co. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach, także widzowie, na razie i cześć, miłego dnia.